Dzień dobry, z tej strony melduje się Zajączek, Zia, Zajączek, tak, Zie, zie, Zający, Zajączek, Victoria trzy, seria poradnikowa, wy się uczycie, ja się uczymy i tak dalej, i tak dalej. Odcinek od razu nagrywany praktycznie po poprzednim, spokojnie czytam wasze komentarze, zwłaszcza wasze porady, ja sobie je cenię dogłębnie, bo sam wielu mechanik zwłaszcza nie znam, znaczy nie znam, zwłaszcza niektórych, które jak widzicie mi nie wychodzą. Mycie nie do końca mi wychodzi zadowalanie populacji, bo dzisiaj spróbujemy to ogarnąć. W sensie dzisiaj y, przygotujemy się na wojnę z Francją. Z Francją wojna francuska będzie o Alzację niemiecką, bo Alzacja jest niemiecka, tu Niemcy. Tu są Niemcy, proszę bardzo, jak wejdziemy w populację, to kultura niemiecka dwieście trzydzieści osiem procent, nie? A kultura francuska to jest zero przecinek siedem procent, nie? Nas, na, nas tutaj Niemców, kurde, to trochę już źle brzmi, yy, narodowości niemieckiej, ej, tu są animiści. Może aborygenów trzeba wyzwolić. E, tak czy siak, e, przygotowujemy się do tej wojny, trzeba flotę, armię przygotować, ale w międzyczasie spróbujemy przepchnąć tą ustawę odnośnie wprowadzenia częściowej demokracji. Nie wiem, bo mi się wydaje, że wszystkie potrzeby mają zabezpieczone. Lecimy na najniższych podatkach, nie ma żadnych podatków konsumpcyjnych. Poziom życia rośnie, spada z niewyjaśnionych przyczyn. Mają, to jest, jesteśmy najbardziej liberalnym krajem. Ubezpieczenia zdrowotne, szkoły, prawa dla kobiet, dla mniejszości, no wszystko, co tylko można być potrzebne, a im się tak nie podoba, także nie wiem, może problem jest w tym, że na przykład jak wszystkie partie coś popierają, a masz coś, czego wszystkie partie nie popierają, ale mamy głównie za poziom życia, ale poziom życia też wpływa na to, że nie mogą decydować o, o polityce. Tam też jest taka, taka statystyczka, widziałem, także no nie wiem, przetestujemy, chyba że ktoś wie, jak sobie radzić z tym poziomem życia, ale według mnie, no, zrobiłem wszystko, nie? A i wskaźnik umieralności jeszcze powinniśmy mieć chyba najniższy. Mam wszystko, co się da, żeby wskaźnik umieralność y, znieść chyba poza jedną rzeczą, mianowicie... A nie, mamy ten, nie mamy pracy dzieci, także chyba wszystkie możliwe mamy, tak mi się wydaje. Dobra, lecimy. Łapę w górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discordzika, Patreona, Twitch streama oraz drugi kanał Znajomy Zajączka, tego wa wa wataszki syndykalistycznego. Eee, kontynuujemy. Dzisiaj może jak w sumie nam pospadało, to jak będziemy się przygotować do tej wojny z, z Francuzami, to może trochę więcej Afryki podbijemy, nie? Chyba tak. Hmm, więcej kolonii w Bongu Belgijskim, a właściwie w środkowej Afryce. Dobrze. Ej, skoro już o dyplomacji mowa, podbijemy sobie Dagma, Dagmest, Hausland zewnętrzny. O, Hausland zewnętrzny. Ha, Hausland brzmi niemiecko, brzmi bardzo niemiecko, więc sobie Hausland zewnętrzny podbijemy. E, Hausland niemiecki sobie podbijemy. Może tutaj znowu jakieś te lokalsy dołączą, będzie wojna, to przy okazji zajmiemy te Dahomeje, Benisy. E, bo przy okazji też chcę zrobić już ten achievement na, na te niemieckie kolonie. Trzeba dziesięć kolonii mieć w Afryce. A, okej. Tego, tego czegoś będą bronić Austriacy, tak? Austriacy będą tego bronić.
No dobra, to do Austriaków chcemy war repsy. Mm, upokorzyć możemy Austriaków. Możemy kazać im coś wyzwolić? Możemy. Możemy kazać im wyzwolić Czechy, Lombardię, Wenecję. Czechy? Wyzwól następujące Czechy, Galicję i Głodomerię. O, Galicję i Głodomerię możemy kazać im wyzwolić. To nie daje agresywnej, nie? Wyzwolenie państwa. Czechy, w sensie jako niepodległe. Czym się różnią te Czechy od tych Czech? Nie mam pojęcia. Ale możemy kazać im to wyzwolić. Dobra, to zmobilizuj więcej generałów. Stać nas. Mamy w cały czas w pełni utrzymaną armię. Ja wam trochę, znaczy doszedłem do trochę innych wniosków, bo jak masz nieutrzymaną armię, mniej płacisz. W sensie jak masz te niższe templatki. E, czemu nie macie szpitali polowych? Ale e, wtedy wasze zakłady przemysłowe, jeżeli nie sprzedajecie tego, to one nie do końca pracują opłacalnie i oni nie dostają wynagrodzeń, więc to też nie do końca... Niby, niby można przeoszczędzić to całkiem sporo na nieutrzymanej armii, ale też yy, wasi bogatele, bo obywatele się nie bogacą, więc tutaj jak jesteście w stanie, to lepiej to utrzymywać. Spadają te, te ci radykałowie? Nie, dalej dostajemy prawie ponad dwa milionów. Nie, nie, nie rozumiem tej mechaniczki kompletnie. Ojo. Hmm. Ojo to my byśmy podbili. Daj cel wojenny. Zakaz niewolnictwa. Tak, da się zakazać jakiemuś krajowi niewolnictwa. Aha, Ojo nie mogę tego roszczeń wyciągnąć. Generalnie niewolnictwo się nie opłaca. Posiadanie niewolnictwa, z tym, że ostatnio mieliśmy debatę i doszliśmy do wniosku, że takim jednym z niewielu krajów, gdzie się opłaca mieć niewolnictwo, to jest Brazylia. Tylko że, bo tam jest plantacja i wykorzystajesz tą plantację na eksport i tak dalej, i tak dalej. Tylko że im dalej w grze, tym kraje, które są mają normalny system pracy, w sensie ustrój i tak dalej, z pracownikami, którzy zarabiają, bogacą się i tak dalej, i tak dalej, no będą ci coraz bardziej odskakiwać. Może na początku się bogacisz, ale potem... No tak w sumie jak w życiu, nie? Znaczy jeszcze nie testowałem Brazylii, będziemy testować na streamie, ale do takich wniosków doszliśmy. Więcej plantacji opium! Więcej! Bo ledwo starcza dla armii zawodowej opium, a my musimy cały, cały naród niemiecki, znaczy nie naród niemiecki, całe nasze multikulti zalać opium, rozumiecie? O Jezu, ale nam w dół polecił pieniążek. Naprawdę jest wojna. Naprawdę, ja myślałem, że oni to poddadzą. Dobra, no to będziemy się bić z Austriakami, zobaczymy. Mam nadzieję, że ich ładnie spuszujemy. Że nasza pruska armia naklepie Austriakom, zwłaszcza, że oni się bronią i będą się tylko bronić. Jak widzicie, obecnie kolejeczka same, sama flota, yy, znaczy stocznie, porty wojskowe. Mam nadzieję też, że jak dojdzie do wojny z Francuzami, to ładnie naklepiemy Francuzom. Bo myślę, kończono wpis, yy, wojna w błocie. Okej. Okopany front. Helmut von Hindenburg twierdzi, że w całym obszarze administracyjnym Hausland muszą powstać okopy.
Hindenburg jest tutaj, nie? osiemnastu Mokebinich kontra pięćdziesiąt siedem swoich elitarnych pruskich dywizji. I pokazuje, że mamy dziewięćdziesiąt sześć procent lepszy front, nie? I on chce wojnę okopową robić. Piaski Sahary. Okopy robić. Fajne są te arty, ale tak niedopasowane. Nie wiem, to są jacyś... To nie są tureckie wojska, to są jakieś francuskie, kolonialne dla Turcji? A może tureckie, nie wiem, bo czapki takie tureckie, nie? Ale Turcy nie mieli chyba niebieskich mundurów nigdy. Ktoś, kto nigdy nie był w okopach, ani na Saharze, mógłby pomyśleć, że żołnierze czują się w nich samotni. Wcale tak nie jest. Wszędzie dookoła ma się przyjaciół, szczury dotrzymują towarzystwa dzień i w nocy. Nawet jak koledzy polegną, szczury zostaną. Będą tuż pod tobą w błocie. Ta postać szczur tunelowy. Szczur tunelowy jest do defensywy. W ogóle nie wiem na jakiej zasadzie, ale Hindenburg dostaje jakieś chore perki z czasem, jak tak sobie zaraz wam pokażę. No teraz mamy w końcu event, że on dostaje jakiegoś perka, ale... Oddziały szturmowe. Nie, może dostać tego, tego. Ale jak zobaczycie mm, pana Hindenburga, on na początku praktycznie nic nie miał, nie? A teraz dostał, o właśnie, głęboki, cofnięty obrońca. Wcześniej tego nie było. Wczor- jak, znaczy wczoraj, jak wcześniej nagrywałem odcinek, to tego nie było. Ja nie wiem, skąd dostał te, tego perka. On wcześniej miał chyba, jak go rekrutowałem, to miał władczość i defensora zwykłego. Nie wiem, jak oni to levelują na jakiej zasadzie. Jak ktoś wie, na jakiej zasadzie ci generałowie dostają perki, to z chęcią posłucham. Diabelski pędzel. Niemcy kontra Dagmaran. Generał von Hindenburg wykorzystuje w tej wojnie specjalne oddziały wyposażone w karabiny maszynowe, które dają naszemu wojsku przewagę na polu bitwy. Całe plutony wroga padają jak muchy, jeszcze zanim zdążą dotrzeć do naszych pozycji. Wiecie, takie mokebini tam z tarczami, włóczniami mi... Piu, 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 z karabinku laserowego. Tam mokebini. A my... A mogli się poddać. E, dobra, cokolwiek sobie nie działo. dwadzieścia defensywa przez dwa lata. Sprawny obrońca. <laughs> Hindenburg będzie jak stalowa skała. Szkoda, że nie dostajemy jakichś perków ofensywnych, bo jak zaatakujemy w Hancję, chyba że obroną będą się wybronimy. Pokaż tego Hindenburga. A jest dużo historycznych postaci. I, przy, i, i polityków, demagogów, przy, znaczy no przywódców też, ale generałów, którzy się respią. Jak graliśmy komunistyczną Francją, zrespiliśmy Karola Marksa, który po dwóch jakichś latach, jak patrzył na naszą Francję, to uciekł i zniknął. Nie wiadomo, co się z nim stało. <laughs> Dobra, pytanie, czy my Austriaków będziemy w stanie tak lajtowo spuszować tą naszą armijką. Mam nadzieję, że tak. Mam wielką nadzieję, że tak. Patrząc na naszą ofensywę, ich defensywę, mam nadzieję, że powinniśmy bez problemu to wygrać, ale niestety nie. Nie, nie wygrywamy tego. Współczynnik śmiercioności, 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 sto dziesięć ofensywy, sześćdziesiąt dziewięć defensywy, dwukrotnie praktycznie większa ofensywa. Mają cztery bataliony więcej. Ponoszą większe straty.
Piechota okopowa. Oni mają piechotę liniową, rozumiecie? Piechota liniowa, oni mają z czasów napoleońskich. My, my mamy tam już jakieś te pierwsze K M-iki. Karabiny chyba powtarzalne, to już jest ten etap, że Niemcami weszliśmy. Mamy nawet bataliony rowerowe, nie? My tam w okopach, ciuk, ciuk, artyleria, ciuk, ciuk, a oni w, maszerują w szeregu! Patrz na to! I my przegrywamy te bitwy! O co chodzi? Uff, a te statystyki, nie no przecież my ich bijemy czterokrotnie, pięciokrotnie, sześciokrotnie. Nie rozumiem, czemu ty to przegrywasz. Gdzie są te rzuty kostką? No jak? Wygraj to, dzbanie, Moltke, kurde! My na Francję mamy i się nie możemy Austriaków pokonać. W ogóle oni mieli chęć pojednania. Czemu oni... A, teraz mają wrogość, ale wcześniej mieli chęć pojednania, pamiętacie? Tu chociaż wygrywamy? Nie. A tu chociaż wygrywamy? O, Mokebini dostają w pierdziel, dobrze. A w ogóle w Tyrolu walczymy. Tyrol to są grunty orne. Nie mam crasha. Nie, nie mam crasha. Już mam tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty. Gra już tak chodzi, że nie wiem, czy nie będziemy kończyć serii. Powstanie tekistów. Powstanie tekistów. Będzie jakiś wolny generał? Bo my chyba możemy kogoś nowego zwerbować. Werbuj generała. Daj te trzynaście żbiczków. Żądza geodeta, fanatyzm geodeta, uzależniony od ko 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 koksu. Ko ko koksu. Żądza odkryć, fanatyzm, ofensywa, geodeta, fanatyzm, żądza odkryć, dowódca. No dobra, daj tego. Siły zbrojne. A, ty w Indochinach jesteś. O, doświadczony strateg ofensywny, powściągliwość logistyk. Werbuj go też. Dobra. E, daj tego doświadczonego... Helmut von Moltke. Czekaj, to, to jest ten młodszy Moltke, bo ich było dwóch, był starszy i młodszy, nie? Starszy to jest ten, który rozklepał Francuzów i generalnie wszystko dookoła. On też chyba był jako doradca po osmańskiej stronie w Egipcie, a ten młodszy yy, w pierwszym Great Warze walczył. Oni obaj mieli chyba, bo był młodszy i starszy. To jest chyba ten, nie? Weź go zmobilizuj. Polecisz do Afryki. O patrz, jednak wygrywamy. Kurde, ale trzy tysiące rannych. No mamy najlepsze szpitale polowe, lepszych nie możemy mieć. Linia frontu, coś się... Aha, tu linia frontu. No nic, no musisz to spuszować i cofnąć się, oni nie zdążę tu rzucić. Mogłem generała wrzucać, ale nie zdążę dotrzeć. Oni mi to spuszują, mnie cofnie. Musisz to do, dopchnąć Hindenburgiem? Czy kim tam jesteś? Zanim oni cię odetną, bo wyzeruje nam front, nie? Prawda, że nam wyzeruje front przez to? O, zdążyłeś, dobra, to obronisz to. Ja. I to jest jedyna szansa.
Zdobyliśmy te, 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 te role? Nie, walczymy dalej. Coś się zmieniło w sumie z technologią, bo tak daleko nigdy nie doszedłem. Tak, już mamy okopy. <laughs> Oni mają te zwykłe, a my już mamy fortyfikacje okopowe. Ej, nie, to jest tyle zmian do poprawy w, ty, w, ty, w tym. Przede wszystkim optymalizacja, nie? Jak, jak to gra Paradoksu. I co? Przegraliśmy ten Tyrol? Nie wierzę. Nie wierzę. Przegraliśmy ten Tyrol. Nie rozumiem tych bitew. No, no, no próbuję zrozumieć, ale nie mogę. No przegraliśmy ten Tyrol. Podbój Bongo Kelgijskie do broni w Here Hindenburg. I w Here Hindenburg. Hindenburg jest tutaj, tak? To tego dzbana musisz wycofać, bo on przegrywa nam kolejną bitwę i Hindenburga wyślemy, żeby dokończył front południowy. A potem Hindenburg nam wykieruje wojnę z Austriakami. Niemiecka konstytucja. Rząd radykałów opracował projekt nowej konstytucji zawierającej nowe prawo. Cenzus wyborczy. Stefan Kron i jego zwolennicy domagają się natychmiastowego jego podpisania i wprowadzenia w życie. Wolność, równość, braterstwo, totalen, kryk, syndykalizm i służba zająca. Jąkrzy, minus pięć. Zdajmy się na procedurę prawną. piętnaście procent szans na... Aha, nie przeszło przy pięćdziesięciu procent. Dobra, bo mamy... Jaką mamy prawomocność? pięćdziesiąt cztery procent. Dobra, ale możemy zwiększyć szanse. Mogę coś tu dodać? Inteligencja? Nie. Nie, tu chyba mamy najlepszy, naj, naj, najlepsze kombo, jakie możemy mieć. No dobra, to trzymaj tak. O, wygraliśmy. Zwycięstwo, Hausland zajęty. No dobra, pytanie, czy jest sens walczyć dalej. Czy wy coś chcecie? Mm, nie, moglibyśmy... Moglibyśmy... Moglibyśmy zakończyć to White Peace'em. Moglibyśmy zakończyć to White Peace'em. Hmm. czterdzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy. Eee, ale bym chwilę jeszcze powalczył. Nie, no pan Hindenburg to kozaczek jest. Pan Hindenburg to kozaczek. Chociaż Moltke ma w teorii jeszcze lepsze statystyki do ofensywy. Może to jest gorszy austriacki generał. Logistyk wielki defensywny do artyleryjski logistyk, a tutaj mamy Horst von Dietricha, arogancja Geodeta. On nawet nic nie ma do obrony! Jakby ktoś mówił, że wygrali, bo mają lepszego defensora niż my agresora. Nie, nie, nie. O, ale te straty. Pewno mamy szpitale polowe rzucone? A, bo a mamy wrzucone, tylko że ten, że my przejęliśmy ten Dagestan, czy jak to tam się nazywało i musimy, no wiecie, tam, no, no wiecie o co chodzi. Wszędzie mamy wszystko najnowsze, zaufajcie mi. Zaufajcie, trust me. Kolonia podoficerów. Metodę produkcji oddziały piechoty, koszary, oddziały piechoty. Dobra, co jeszcze możemy do armii, żeby wklepać Francuzom? Wojsko? O, wojsko. Broń chemiczna. Specjaliści do spraw broni chemicznej. Ofensywa, przejęcie prowincji. Myślę, że broń chemiczna to jest to, czego potrzebujemy. O tak, a potem miotacze ognia i oddziały szturmowe z tymi pałkami. Ziu, żeby w okopy francuskie wlecieć. Kolonizacyjne wsparcie. W jednym z obszarów administracyjnych Bongo Kelgijskie nasza ekspedycja kolonizacyjna napotkała żołnierzy, których wysłała inne państwo Holandia. Że do jamy byśmy zawrócili i zrezygnowali z kolonizacji w tym regionie.
Mimo pozornie patowej sytuacji oczekiwaniu, aż Holandia i Brandenburgia nadeślą stosowne rozkazy, wszyscy wyraźnie próbują zachować wesołość. Holenderska krew, jego własna, nie wydaje się przeszkadzać oficerowi, który otwiera wino i proponuje wzniesienie toastu. Dowódca reprezentujący drugie z państw niechętnie przyjmuje szklankę. Niemcy. Czegoż nie zrobię dla mojej ojczyzny, myśli popijając alkohol. Nasze państwo Niemcy nie da się zastraszyć. trzynaście punktów niesławy. Mają żołnierzy, a my mamy tylko argumenty. Co? Co ty w życiu? Niemcy się nie wycofują z kolonii. Tylko pytanie, czy nam teraz trochę agresywna, na, na tę trytkę. O, osiemdziesiąt osiem. Dobra. Trzeba będzie znowu przy, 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 poprzestać z agresją. Więcej kolonii, więcej kolonii. Uuu, bongo kolumbijskie. Ty serio oni się stąd wycofali? Ty serio? Z... Nie. A faktycznie. Znaczy oni tu są, ale Kongo ich oddziela. Dobra, nie wiem na jakiej zasadzie my się tu kłóciliśmy, ale się kłóciliśmy. Mm, Hindenburg zmierza na front. Eee, tego wycofaj i spróbujemy Hindenburgiem to popuszować. Hindenburg ma najwyższy poziom? Tak, ma najwyższy poziom. Niechęć. Czemu nas nie lubisz? Obrońca, no... Czło, człowiek orkiestra z medalami. Możemy też spróbować zrobić desant w Dalmacji. Wyślemy Moltkiego. Skoro tam jest Hindenburg, to tu wyślemy Moltkiego. Zobaczymy. Może się przebijesz, biczek. Moltke wyślę te swoje dwieście pięćdziesiąt batalionów, czy ile tam ma. No, panie Hindenburgu, pokaż, bo mam jedenaście F P S-ów i myślę, czy wal-, nie walnąć Alt F cztery. Nie wiem, tyle samo masz ofensywy co Moltke. I też to przegrywasz. Utrata morale, morale ochrona, utrata morale, liczba ofiar. Nie wiem, dam mu, damy mu trochę popuszować, ale... No nie widzi mi się to. W ogóle teraz walczą o Czechy, a wcześniej walczyli o Tyrol, a wcześniej tu walczyli. Niby o P K B, w sumie P K B gdzie jest największe? Bo mówicie, że po P K B lecą. Tu jest trzysta tysięcy P K B, to jest dwadzieścia siedem milionów, a to jest dziewięć milionów. Czyli to, to takie P K B niby jest, niby nie ma. O, jest desant. Jest desant? Halo? Moltke? Moltke? Desant? A... Puszuj? Może desantem to ogarniemy. O tak. Jak tam w ogóle nasza flota? Nasza flota to jest pięćdziesiąt okrętów. Wydaje mi się, że więcej zbudowałem, ale spoko, może trzeba poczekać. A francuska to jest sto dwadzieścia. Alright, good, good, good. Niebezpieczny sprzęt. Zakłady produkcyjne, junkrzy, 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 umieralność, umieralność, związki zawodowe. Mm, czy możemy dalej wkurzać junkrów? Junkrzy są i tak są na nas oburzeni, a przemysłowcy mają... Dobra, możemy to zrobić na razie. Zakłady produkcyjne, przerób minus pięćdziesiąt, na ile na pięć lat? Albo wskaźnik, albo w sumie wskaźnik umieralności daj. I tak, i tak umierają, znaczy w sumie nie umierają, bo mamy chyba zerowy wskaźnik umieralności, pozytywny.
Nie wiem. Okej, podzielili siły. Moltke tutaj od południa puszuje. Dobrze, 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 leci, leci. Generał Rudolf von Hartmann, wielki strateg defensywny. Mamy dwa razy więcej oddziałów. No tutaj przegrywałem może dlatego, że mam mniej oddziałów, ale nie wiem. Ja jeszcze w międzyczasie dobudowałem praktycznie na całej granicy plus dziesięć tego, kolei w każdym state'cie, nie? W międzyczasie. Bo w tej pierwszej bitwie dziesięć kolei, bo one się skończyły robić, tu już tylko opium się kręci. No właśnie, one już się już zrobiły. W ogóle mamy nowe sektory budowlane. Się tam przejęte. Nie wiem, jak to jest i czemu my mamy teraz jeszcze mniej tych oddziałów. Nie no, za dużo jest tych losowych, nieznanych czynników. A to mieli ponad dwukrotną przewagę liczebną i teraz Moltke wygrywa, mimo że jest lepszy generał defensywny. Rzuty kostką, rzuty kostką, to jest to, co mi się podoba. Rzuty kostką, a więcej rzutów kostką. Klasy niższe popierają prawo. Dalej nie wprowadziliśmy tej konstytucji. Ile mamy procent szans już na to? siedemdziesiąt dwa procent. Wow. Kolejne powstanie, jakiś Mokebinich. Gdzie? Tutaj. Świetnie. Tu powstanie Mokebinich to jest potrzebne, bo tu będzie kolejna kopalenka złota. Wyślemy Schriffenbirga. A, to jest tutaj. Okej. Ale to i tak to zajmiemy. Nie mogę, zrobiły się dwa fronty, nie? I Moltke z tych dwóch frontów, jak się teleportował, to go przerzuciło tutaj automatycznie. Panie Moltke, panie, panie, panie Moltke, tak, panie Moltke tutaj. Tak, tu, tu pan się desantował, tu pan desantuj się. Świetnie. Dobrze, yy, bo mi psycha siada. Czy możemy... My przegrywamy tutaj wszystkie bitwy, nagle zaczęliśmy przegrywać. Nie wiem dlaczego. Mm. White Pisik czy coś? White Pisik? Nikt nic nie zyskuje, nikt nic nie traci? Trudność szan. O, dobra. Ausland, oni cyk, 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 dobra. No i, no, no i great sukces. Zmieniłem typy piechoty na, na co? Na oddziały piechoty. I one wykorzystują telefoniki. Wykorzystujemy telefon-, telefoniki, których obecnie nie posiadamy w ogóle. Telefoniki robi się w zakładach energetycznych. Zakłady energetyczne to są elektrownie? Nie. My mamy w ogóle zakłady elektryczne? O cholipka, ty, my może nie możemy tego... Czekaj, zasoby. A, telefon trzeba wybadać. Mamy w ogóle telefon ogarnięty. My wiemy, co to jest telefon. Halo, halo, halo. Tu zajonc. Czy chcecie troszeczkę Total Kriegu? Parę telefon. Tu jest telefon. osiemnaście miesięcy. Badaj, badaj. Zakładam, że elektrownie i tak będą potrzebne. Pobuduj trochę tych elektrowni. Pobuduj troszeczkę tych tele, te, tele energetycznych. Co ty zużywasz? Ty zużywasz y, lokomotywy. Dobra, lokomotyw to u nas jest dostatek i nawet nadmiar. Że możesz trochę pobudować tego. Mamy cenzus wyborczy, przeszło, staliśmy się, flaga nam się w ogóle zmieniła.
W ogóle nam się flaga zmieniła. Jesteśmy teraz yy, monarchią konstytucyjną. Dalej jest Rzesza Niemiecka, ale gdzie to powinno być napisane? No jesteśmy monarchią konstytucyjną, nie? Stanowiliśmy cenzus wyborczy, świetnie. Prawa wyborcze dla kobiet. Czy zacznie to teraz <laughs> pięć milionów? Nie, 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 nie rozumiem, co im się nie podoba w tym kraju. Kompletnie. Słuszna sprawa. Jak, nie, no dobra, popieramy. Im bardziej liberalnie, tym lepiej. Możemy teraz ym, prawa... Prawa wyborcze kobiet. Kto się wkurzy? Oj, siły zbrojne. To tak bardzo, cholipka. A kobiety w miejscu pracy, tak powolutku zaczniemy to przepychać. Drobnomieszczaństwo, siły zbrojne do przeżycia. Dobra, zrób teraz y, kobiety w miejscu pracy. Powolutku. A, i partie nam się porobiły, wybory się zbliżają. Partia Konserwatywna, Siły Zbrojne, Partia Ludowa, Partia Wolności, Wolnomyślicieli, gilotynka, ciach, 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 ciach. Przemysłowcy, związki zawodowe. Przemysłowcy i związki razem w koalicji. Partia Konserwatywna, Junkrzy i Niezrzeszeni, Inteligencja, Chłopstwo, Drobnomieszczaństwo. Mamy jakąś partię marginalizowaną? Nie, nie mamy. Okej. Dobrze, to jest moment, w którym kończymy tą serię. Niestety lagi mnie dobijają i nie da się dłużej grać. No niestety, no, no podziękuję Paradoksowi. Także w tym momencie zakończymy seryjkę poradnikową z Niemiec. Coś tam się dowiedzieliśmy, coś tam ja się dowiedziałem, tro-, dowiedziałem, trochę pograliśmy. Udało się stworzyć fajne Niemcy zjednoczone więcej historycznie, no pomijając tą Alzację. No, no nie, nie stoczymy tej wojny z Francuzami, bo się nie da. Ja dosłownie czekam, aż minie tydzień i tak sobie poszedłem zrobić herbatę, wróciłem, ten tydzień dalej się ładuje. Ale dużo ludzi narzeka, że w okolicach tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego gra jest niegrywalna. Mamy jakieś kolonie w Afryce, to w ogóle śmieszna sprawa, bo tu się zbuntowali i temu buntowi wybuchła rewolucja i mi automatycznie spisowało. Także fajnie. Yy, mamy kolonię w Argentynie, jest gdzie uciekać, jak przegramy dwie wojny światowe. Mamy kolonię w Indochinach, więc opium jest zabezpieczone. Zresztą nie, opium się pali. Yy, w Australii, w Indonezji, znaczy na Pacyfiku, no, no Lotr będzie, dwie części Lotra będą... Dobra, może przynajmniej pierwsza część Lotra będzie po niemiecku, dwie będą po, po angielsku, także wszystko się zgadza. P K B skacze, świruje, zacząłem tam wprowadzać <laughs> elektryfikację, dlatego tak to troszeczkę skacze góra-dół, jak widzicie. Jak zaczęliśmy wprowadzać elektryfikację, telefony, tak samo biurokrację gdzieś tam mogliście w tle zobaczyć. E, nie, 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 niestety nie dało mi rady przetestować tej elektryfikacji, bo za długo to się już buduje, już mi się po prostu nie chce siedzieć, patrzeć, jak to się ładuje wszystko. Także mam nadzieję, że mimo wszystko seria wam się podobała. Do Wiktorii oczywiście będziemy wracać, Wiktorii będziemy dużo grać, ale mam nadzieję, że Paradox coś zrobi z tymi najbardziej palącymi problem, problemami, czyli optymalizacją, crashami przy sterowaniu wojskiem, e, desynchrami przy, przy multikach, e, poprawi ekonomię botów, bo boty nie ogarniają, chociaż z tą modyfikacją troszeczkę to jest polepszone. Przede wszystkim wojny, bitwy muszą być pozmieniane.
Dyplomacja może bardziej żwawa i, i żeby boty trochę bardziej myślały nie tylko ekonomicznie, ale też dyplomatycznie, bo, bo jest skandal, liczba rewolucji i tego wszystkiego. A, no i właśnie nie wiem, czego im, czego im, co im się nie podoba w naszym kraju, czemu mamy taki niski poziom życia, co im tu się nie podoba, patrzcie, oni w ogóle mają tak tanio wszystko, a my tak piękny socjal wrzucony, patrzcie, pa, spójrzcie na te instytucje, czego im brakuje, czemu oni mają niski poziom życia, są radykałami. W ogóle prawa kobiet przed chwilą mi się wstrzymały, także też zarąbiście. Yy, no i nic. Dużo odpowiedzi, mało pytań, znaczy mało, dużo pytań, mało odpowiedzi, będziemy testować. Zapraszam na, na Twitchki, na, na Twitch streamy, gdzie jeszcze więcej gramy tej, tego Wiktorii, jeszcze więcej testujemy. Yy, mam nadzieję, że coraz więcej update'ów będzie. Udało się zrobić jeden achievek. Nie wiem, czemu mi nie zaliczyła achievka tego na Niemcy, bo na pewno mamy więcej niż dziesięć prowincji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, no nie wiem, to z dwadzieścia prowincji łącznie wyjdzie. Nie wiem, czemu nam nie zaliczyło na kolonie niemieckie, ale szkoda. Bo już sobie tak już siedziałem, siedziałem i chciałem, jedyne dwie rzeczy, jakie chciałem zrobić, jak już tak czekałem, czekałem przez te lagi, to aż te dwie kolonie się połączą, żeby był jeden wspólny napis Niemcy i żeby mi wpadł achievement, ale niestety nie wpadł, także nie wiem, czy też jest zbagowane, czy o co chodzi. Wykończyła mnie trochę ta Wiktoria. Trzymajcie się na razie, elo.